Zaczęliśmy testowanie nowego Deepera Chirp Plus 3. Ten nowy Deeper Chirp Plus 3 znakomicie poprawił skanowanie na płytszych zbiornikach oraz zarośniętych. Odczyty z Chirp Plus 3 składają się z 4 razy większej liczby pikseli niż w poprzednim modelu. Poprawa jest w technologii GPS, bardziej zaawansowany moduł GPS, który szybciej pozwala nam się łączyć z satelitami i dzięki temu te wskazania tutaj są dokładniejsze. Możemy od razu tworzyć mapy 3D. To naturalnie jest tylko ten malutki fragment, który ja przepłynąłem, ale jaki plastyczny. Od razu widać głębokości, widać spadki, widać górki. Do wody.